Dmuchawce.
Skąd się biorą dmuchawce?
Zapytał pies Pypeć. Nabrał powietrza i dmuchnął. Biała, delikatna kulka przed jego nosem rozpadła się na mnóstwo parasolków. Parasolki uniosły się nad łąkę i poszybowały, niesione niewidzialną siłą.
Wiadomo,
Zawołała kaczka Katastrofa.
Dmuchawce biorą się z dmuchania.
Podskoczyła i spróbowała złapać któryś z latających parasolków, ale jej się nie udało.
Akurat,
uśmiechnął się Pypeć.
Gdyby brały się z dmuchania, wszędzie byłoby ich pełno i to przez cały rok. Wystarczyłoby dmuchnąć. A widziałaś kiedyś dmuchawiec zimą?
Katastrofa przestała skakać i zastanowiła się przez chwilę.
Nie widziałam,
wymruczała.
Ale zimą jest śnieg, a śnieg jest biały. I dmuchawce też, więc może dlatego wtedy ich nie widać.
Pypeć pokręcił głową.
Ja jestem biały, a zimą i tak mnie widać,
powiedział.
Tu musi chodzić o coś innego.
Dmuchnął mocno na ażurową kulkę i w powietrzu znów przybyło latających parasolków. Katastrofa pobiegła za nimi, dmuchając ze wszystkich sił. Mucha Bzyk Bzyk, która dotąd przechadzała się leniwie po uchu pana Kuleczki, poleciała za nią. Nie mogła zbyt mocno dmuchać, ale za to ścigała się z białymi parasolkami. Pypeć sturlał się z kraciastego koca na zielono-żółtą łąkę i spojrzał w górę. Niebo było prawie białe i na tym tle parasolki zniknęły. Pypeć nie zdążył się nad tym dobrze zastanowić, gdy tuż nad nim pojawiło się coś żółto-pomarańczowego i zdyszanym głosem powiedziało:
Już wystarczy. Musimy zapytać pana Kuleczkę.
Pan Kuleczka nie był daleko. Leżał na kraciastym kocu i wyplatał z trawy pajączka dla Bzyk Bzyk. Dmuchawce? Powtórzył, gdy usłyszał pytanie zadane chórem przez Katastrofę i Pypcia. Sięgnął za koc, zerwał jeden z żółtych kwiatków i wyjaśnił. Dmuchawce biorą się stąd. Katastrofa podbiegła bliżej.
Są schowane?
Zawołała. Gdzie? Ale zanim zdążyła dobrze się przyjrzeć kwiatkowi, pan Kuleczka złapał ją i przytulił. Niezupełnie, powiedział. To właśnie te żółte kwiatki rosną, rosną, aż w końcu zmieniają się w dmuchawce. Katastrofa otworzyła szeroko oczy.
Naprawdę można się aż tak bardzo zmienić?
Zapytała. Pypeć przypatrywał się na zmianę puchatym białym kulkom i strzępiastym żółtym kwiatkom. W końcu zerknął na pana Kuleczkę. Sam nie wiedział, co ma o tym myśleć. Pan Kuleczka nie patrzył ani na żółte kwiatki, ani na białe kulki. Patrzył na katastrofę, Pypcia i bzyk bzyk. Można się zmienić, można, pokiwał głową. Wy też kiedyś urośniecie i się zmienicie.
W dmuchawce?
Zawołała katastrofa. Pan Kuleczka roześmiał się głośno. Nie, powiedział. W dmuchawce na pewno nie, ale jestem pewien, że będziecie latać wysoko, jak dmuchawce, albo i wyżej. Pypeć chciał jeszcze dopytać pana Kuleczkę, w co się zmienią z katastrofą, ale w tym właśnie momencie katastrofa dmuchnęła mu prosto w nos, więc nie zdążył, tylko pobiegł za nią.
W końcu,
pomyślał, kiedyś oboje i tak się tego dowiedzą. Kwiat mniszka zmienił się w dmuchawiec. Czy znacie w przyrodzie coś takiego, co podczas rozwoju również zmienia się nie do poznania? Na przykład kijanka zmieniająca się w żabkę, larwa zmieniająca się w motylka, kwiat zmieniający się w owoc. Powiedzcie, czy wy również zmienicie się nie do poznania?